Tutaj dzieje się. Tutaj jest festiwal, ten festiwal to wydarzenie.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Kolejna edycja Festiwalu Polskiej Piosenki imienia Kazimierza Grześkowiaka w Chorzowie otwarta!
Serdecznie Państwa też witam. Witam nieliczną na razie publiczność, ale jak wynika z wielkie dzieła zawsze rodzą się z jakimś tam trudem, więc ten trud przed nami. Witam serdecznie wiernych, wiernych już uczestników naszego drugiego festiwalu. Twórczość Kazimierza Grześkowiaka widać jeszcze nie jest aż tak popularna, ale będzie. Poza tym ten nurt nasz festiwal, mam nadzieję, skutecznie odrodzi. Witam Państwa i życzę miłe, miłego pobytu w to ciepłe popołudnie.
Wszystkie mówią mi osoby, zajmijcie się wreszcie rolą. A ja wicie, mam te hobby, że buduję se samolot.
No to nazywam się Magdalena Wydriński, przyjechałam z Raciborza. E, skąd festiwal Kazimierza Grześkowiaka? Dowiedziałam się tak naprawdę od pani Katarzyny Pumy-Piaseckiej, dyrektor artystycznej tego festiwalu. E, aczkolwiek też e, informacje pojawiające się w internecie e, skłoniły jakby do, do wzięcia udziału e, już po raz drugi mm, w tej kolejnej edycji. E, zaśpiewałam utwór Jak się uprę. Może też dlatego, że tekst przekorny i taki bardzo mój, charakterny. Także yy, myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa dla zwłaszcza młodego pokolenia, które może poznać y, dzięki temu festiwalowi postać samego Kazimierza Grześkowiaka, dowiedzieć się kilku słów o mm, ludowości tamtych czasów i, i kulturowości, tym, co się działo kiedyś i, i jak wyglądały tamte spostrzeżenia na świat.
Dla pewnej gejszy, mimo że gazer i alkoholik, wystrugał piękny dębowy stolik. Byłże katolik w pracy, pedantem, bowiem z wyznania był protestantem. Robił stoliki najlepsze w mieście, jak też najtańsze. Pa złotych dwieście, para pa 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 pa, dębowy stolik. Para pa pa, dębowy stolik. Para pa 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 pa, dębowy stolik.
Kim była owa tajemnica?
Dziękujemy.
Już o świcie dają mu do łóżka kawę, a do kawy jajecznicę. I gdy już podeżre zdrowo, to przynoszą mu w lektyce bardzo fajną cesarzową.
Robin Hood. W ciemnym lesie pod Sherwoodem mieszkał Robin zwany Hoodem. Drab ten nie chciał zbyt pracować, więc bogatych jął rabować.
Mam na imię Emilia, jestem wokalistką zespołu F M Kwadrat, który w tamtym roku zdobył pierwsze miejsce na festiwalu Południca, o którym dowiedzieliśmy się, będąc na koncercie zespołu Lubelska Federacja Bardów. Tam właśnie Jan Kondrak em, poinformował, że coś takiego odbędzie się po raz pierwszy. I rzutem na taśmę zgłosiliśmy naszą piosenkę pod tytułem Wena, która właśnie ostatnio nawet y, y, miała swoją emisję w Radiu Katowice, podobno. Y, I w tym roku mamy zaszczyt y, zagrać czterdziestopięciominutowy koncert z naszymi piosenkami autorskimi.
Kawa, kawa, ciężka sprawa. Za dnia sen, w nocy zabawa. Kawa, kawa, ciężka sprawa. Za dnia sen. Co robić, dolać mi, gdy całe miasto śpi, a ja wypiłam kawy dwie, mam delikatne A D H D. Skoczyłabym na księżyc, zamienić słowa dwa z panem Twardzikiem, bo coś ostatnio Zapomniał o nim świat i po kolędzie zjechałabym w dół. Wypnę na dole na huśtawce obok, bo buja ktoś mi mógł. Co robić dorać mi, gdy całe miasto śpi, a ja wypiłam kawy dwie, mam delikatne A D H D.
Nazywam się Wiktor Pacan. Przyjechałem z Bytomia. Skąd w ogóle się tutaj znalazłem? Od zawsze interesowałem się dobrym kabaretem, dobrym, starym kabaretem, dobrą piosenką aktorską, dobrą piosenką satyryczną, czyli między innymi po prostu twórczością Grześkowiaka. Gdy dowiedziałem się, że tutaj praktycznie za rogiem jest taki dobry festiwal, stwierdziłem, że mam rzut beretem, dlaczego miałbym nie spróbować. Gram na co dzień na kontrabasie, na gitarze, na pianinie, więc jakąś tam styczność z muzyką można powiedzieć, że mam. Stwierdziłem, że no spróbujemy, coś, coś wymyślimy. Jakiś utwór na pewno mi może tam przypasować. No i znalazłem w internecie Chłop żywemu nie przepuści Grześkowiaka, występ w Opolu, siedemdziesiąty któryś rok. Patrzę, wchodzi Grześkowiak z kontrabasem. Taki wielki ten kontrabas był przy nim, ledwo wszedł. Jak zaczął grać, to sobie myślę, to będzie to, to będzie utwór dla mnie. No i próbujemy.
Powiadają w okolicy, mocne chłopy to nie słabe, taki to bez rękawicy, lewą ręką zgniecie żabę. Chłop żywemu nie przepuści, chłop żywemu nie przepuści, jak się żywe napatoczy, nie pożyje se, a je puści.
I to jest, proszę Państwa, moim zdaniem e, może też pomysł dla młodych twórców. Może właśnie Kazik będzie dla nich taką inspiracją, takim zapatrzeniem. Ja siebie już do najmłodszych nie mogę zaliczyć, ale wiem, że coś z Kazika mi zostało w tej fascynacji właśnie.
A, witam Was serdecznie, nazywam się Paweł Zajdek. E, Jesteśmy tutaj na festiwalu imienia Kazimierza Grześkowiaka. E, Mam zaszczyt tutaj występować już po raz drugi, w zasadzie nawet może by powiedzieć trzeci, ponieważ wcześniej jeszcze tego festiwalu nie było, ale rok wcześniej też mieliśmy przyjemność tutaj grać. E, W tym roku jako laureat występuję zeszłorocznej nagrody. E, Bardzo wspaniała, można powiedzieć, atmosfera tutaj panuje. Zachęcam wszystkich w przyszłym roku, abyście tutaj do nas dołączyli. Pozdrawiam Was serdecznie.
Nie wiem, Za co nie wiem, skąd mi lęgną się dziwolągi, lęgną się dziwolągi. W kącie zęby szczerzy mucha w koło żywego ducha, w koło żywego ducha. W kącie zęby szczerzy mucha w koło żywego ducha, w koło żywego ducha.
Śmiało, śmiało, proszę Państwa. Pierwsze miejsce ogłaszam uroczyście. Zdobył duet Izabela Szafrańska i Paweł Sokołowski. Ballada o cesarzu. Piękne wykonanie, piękny głos, piękny akompaniament gitary i piękna aranżacja. Serdeczne gratulacje. Chwila oczywiście dla paparazzi.
W kształcie serca Judasz Sławojki, eine kleine owadzia muzyka. Słodycz ziół ze skoszonej łąki, wszystko po to, żeby zachwycać. Słodycz ziół ze skoszonej łąki, wszystko po to, żeby zachwycać. Z głową w chmurach straszę szpaki, na czubku czereśni. Sąsiad mówi, będzie wojna, sąsiad mówi, będzie wojna, może już we wrześniu.
Dziewczyno, muszę spytać wprost, czy chcesz mnie mieć, czy masz mnie dość? Ty powiesz mi, żem twoim jest, zostanę tu po czasu kres. Lecz dłużej tak nie może być. Czy zostać mam, czy w diabły iść?
Dziękuję, że przyszliście wszyscy. Mam nadzieję, że to, że jutro też, też tutaj będziecie. Jutro zespół raz, dwa, trzy. Dziękuję Kazikowi, dziękuję zespołowi Proforma i wszystkim uczestnikom tego festiwalu. Naprawdę poziom doskonały. Mamy ambicje, będziemy lepsi niż Opole. Prawda?
Dziękujemy, pan dyrektor.
Zapyta Bóg w swym niebie, jak spłacę dług. Ja nie wiem, wierzyłem i kochałem i byłem tym, kim chciałbym był. Trudno nie wierzyć w nic, trudno nie wierzyć w nic, trudno nie wierzyć w nic.